Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Psalmów. Psalm 35, wersety od 1 do 10. Przeciwko tym, którzy prześladują. Psalm Dawida. Uderz, o Panie, na tych, co mnie atakują. Weź tarczę i puklerz i mnie wspomóż. Chwyć za włócznie i wystąp przeciw nim. Zagródź drogę tym, co mnie nękają, i powiedz mi: jestem Twoim wybawieniem. A hańba i poniżenie niech spotyka wszystkich czyhających na mnie. Niech się staną jak plewa na wietrze. Niech anioł Pana rozproszy wszystkich. Niech droga ich życia będzie ciemna i śliska. Niech anioł Pański ściga ich do końca, gdyż bez powodu chwytają mnie w sidła i wykopują na mnie doły. Niechaj spadnie na nich zagłada. Niech sami wpadną w zastawione sieci. Niech znajdą się tam ku własnej zagładzie.
A wtedy cieszyć się będzie moja dusza w Panu. Będzie się radować swoim ocaleniem. I zawołają wszystkie moje kości. O Panie, któż się porówna z Tobą, gdy ratujesz słabszego przed silniejszym lub wyrywasz biedaka z rąk jego łupieżcy. Księga Rodzaju, rozdział 2. W ten sposób zostało dokonane dzieło stworzenia nieba i ziemi i wszystkiego, co je wypełnia. Dopełniwszy w dniu szóstym dzieła, nad którym się trudził, dnia siódmego odpoczywał Bóg po wszystkim, czego dokonał. Pobłogosławił też Bóg dzień siódmy i ustanowił go świętym na pamiątkę swojego odpoczynku po całym trudzie stwarzania. Taka oto jest historia początków nieba i ziemi od chwili ich stworzenia. Po stworzeniu przez Jahwe ziemi i nieba nie było jeszcze żadnego drzewa ani żadnej trawy na ziemi. Jahwe nie zsyłał bowiem jeszcze na ziemię deszczu i nie było nikogo, kto by uprawiał ziemię i rozprowadzał kanałami wodę tryskającą z ziemi, żeby wszystko nawodnić. Wtedy to utworzył Jahwe człowieka z gliny i tchnął w jego nozdrza tchnienie własnego życia. I w ten sposób stał się człowiek istotą żywą.
Potem, założywszy w Eden na wschodzie ogród, umieścił w nim Jahwe człowieka, którego sam ulepił z gliny. I sprawił Jahwe, że ogród wypełnił się pięknymi drzewami rodzącymi smakowite owoce. W środku zaś ogrodu wyrosło ponadto drzewo życia oraz drzewo poznania dobra i zła. Była tam też rzeka nawadniająca cały ogród i rozdzielająca się potem na cztery różne strumienie. Pierwszy z nich nazywał się Piszon i okrążał całą krainę Hawila, bogatą w pokłady złota, szczególnie cennego, a ponadto obfitującą w wonną żywicę i czerwony kamień. Drugi nazywał się Gichon i okrążał cały kraj Kusz. A trzeci, o nazwie Hiddekel, płynął na wschód od Aszszuru. Nazwa strumienia czwartego Perat. Tak więc umieścił Jahwe człowieka w ogrodzie Eden, żeby go uprawiał i strzegł. Wówczas też Jahwe tak nakazał człowiekowi: Możesz spożywać owoce według swego upodobania ze wszystkich drzew tego ogrodu. Nie wolno ci jeść jedynie z drzewa poznania dobra i zła. Jeśli bowiem zjesz owoc z tego drzewa, nieuchronnie umrzesz. A potem powiedział Jahwe: Mężczyźnie nie jest dobrze być samemu. Dam mu pomoc podobną do niego. Przedtem jednak Jahwe, ulepiwszy z gliny zwierzęta żyjące na ziemi i ptaki latające w powietrzu, zgromadził je przed mężczyzną, aby dowiedzieć się, jaką każdemu z nich da on nazwę. Ale mężczyzna każde zwierzę nazwał tak samo: istota żyjąca.
Taką nazwę nadał mężczyzna wszystkim rodzajom bydła, ptakom żyjącym w powietrzu i wszelkim zwierzętom polnym. Nie znalazł jednak żadnej istoty, która jako podobna do mężczyzny mogłaby mu być pomocna. Wtedy to Jahwe sprawił, że mężczyzna zapadł w głęboki sen i w czasie tego snu wyjął z jego boku jedno żebro, a wolne po nim miejsce wypełnił ciałem. A potem żebro wyjęte z boku mężczyzny przemienił w niewiastę. Gdy następnie przyprowadził ją do mężczyzny, ten powiedział: Ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mojego ciała. Będzie się nazywać niewiasta, gdyż została wzięta z mężczyzny. Dlatego mężczyzna opuszcza ojca i matkę i łączy się z niewiastą tak ściśle, że odtąd stanowią jedno ciało. Oboje, mężczyzna i niewiasta, byli nadzy, ale nie odczuwali z tego powodu wstydu. Mądrość Syracha, rozdział 35. Zachowywać prawo to pomnażać ofiary. Przykazania wypełniać to składać dziękczynienia. Okazywać się miłosiernym to ofiarę składać z mąki najczystszej. Rozdawać jałmużnę to składać ofiarę uwielbienia. Odwracać się od zła to sprawiać radość Panu. Unikać nieprawości to składać dar przebłagania.
Nie pojawiaj się przed Panem z pustymi rękami, bo wszystko mu się należy zgodnie z przykazaniem. Ofiarą sprawiedliwego ołtarz się rozwesela. Wonność tej ofiary sięga Najwyższego. Miłe są Bogu dary, które składa prawy, a pamięć o nich nigdy nie zaniknie. Swoją hojnością uwielbiaj Pana i nie bądź skąpy, gdy składasz pierwociny swych plonów. Ilekroć składasz ofiarę, miej pogodne oblicze. Gdy składasz dziesięciny, bądź zawsze radosny. Dawaj Najwyższemu tak, jak On dał Tobie, z całą hojnością według Twych możliwości. Pan bowiem za wszystko człowiekowi odpłaca i Tobie też przekaże siedmiokrotną nagrodę. Nie usiłuj przekupić go upominkami, bo on niczego nie przyjmie od ciebie. I nadziei nie pokładaj w ofiarach bezbożnych. Pan jest bowiem sędzią sprawiedliwym dla wszystkich. Nie stanie po drugiej stronie, żeby skrzywdzić biedaka, i wsłuchuje się zawsze w głosy uciśnionych. Nie jest on nieczuły na błagania sieroty ani wdowy, kiedy się skarżą. Bo czyż łzy wdowy nie spływają po policzkach? I czy jej krzyk nie dosięgnie w końcu sprawcy? Kto służy Bogu z całego serca, jest mile widziany przez Boga, a głos Jego dociera aż po same obłoki. Modlitwa pokornego przenika obłoki, a on nie jest pocieszony, póki go Bóg nie wysłucha. Nie przestanie, dopóki Najwyższy nie wejrzy na niego i nie przyzna racji sprawiedliwym, przywracając porządek.
A Pan nie będzie zwlekał i wystawi ich na próbę. Zetrze biodra gwałtowników i dokona pomsty na narodach. Wygubi wielu unoszących się pychą i bezlitośnie pokruszy berła bezbożnych. Każdemu odda według jego czynów, a czyny ludzkie oceni według serc człowieczych. Na swój lud wyda wyrok sprawiedliwy i napełni go radością w miłosierdziu swoim. Na czasy ucisku dobre bywa miłosierdzie. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 8. Drugie rozmnożenie chleba. A za dni owych, gdy wielka rzesza ludzi znów była z nim i nie mieli co jeść, wezwał uczniów swoich i powiedział do nich: Żal mi tego ludu, już bowiem 3 dni pozostają ze mną, a nie mają co jeść. Jeżeli zaś rozpuszczę ich głodnych do domu, upadną w drodze, bo niektórzy spośród nich przyszli z daleka. I powiedzieli mu na to uczniowie jego: Jakże na tym odludziu będzie ktoś mógł nakarmić ich chlebem? Wtedy zapytał ich: Ile chlebów macie? A oni odpowiedzieli: 7. Wtedy polecił ludowi usiąść na ziemi. I wziąwszy 7 chlebów, dzięki czynił, łamał chleb i dawał uczniom, aby go rozdzielali. I rozdali chleby ludowi. Mieli także kilka rybek. Te również pobłogosławiwszy, kazał rozdać. Jedli tedy i nasycili się. A ułomków, jakie pozostały, zebrali jeszcze 7 koszów.
Było zaś ich około 4000. Potem rozpuścił ich. Zaraz też wstąpił z uczniami swymi do łodzi i przybył w okolice Dalmanuty. Żaden znak nie będzie dany. Wtedy nadeszli faryzeusze i zaczęli rozmawiać z nim. Chcąc zaś wystawić go na próbę, kusili go, domagając się od niego jakiegoś znaku z nieba. A on, westchnąwszy głęboko w duszy, powiedział: Czemuż to plemię szuka znaku? Zaprawdę powiadam wam, iż żaden znak nie będzie dany temu pokoleniu. A potem, zostawiwszy ich, znowu wstąpił do łodzi i przeprawił się na drugą stronę. Przestroga przed faryzeuszami i przed Herodem. Tymczasem uczniowie zapomnieli wziąć ze sobą chlebów, a mieli przy sobie tylko jeden chleb w łodzi. On zaś wydał im taki oto nakaz: Bądźcie uważni i strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. Oni zaś zaczęli mówić między sobą o tym, że nie mieli chleba. Jezus zaś, zauważywszy to, powiedział do nich: Cóż tak rozprawiacie o tym, że nie macie chleba? Czy aż tak otępiałe są wasze serca? Mając oczy, nie widzicie i mając uszy, nie słyszycie. Czyż nie pamiętacie, ile koszów napełniliście ułomkami, gdy połamałem 5 chlebów dla 5000 ludzi? I odpowiedzieli: 12. A kiedy połamałem 7 chlebów dla 4000 ludzi, to ile koszów napełniliście ułomkami? A oni odpowiedzieli: 7. Wtedy rzekł do nich: Czy nadal nie rozumiecie? Uzdrowienie ślepego z Betsaidy. A potem przybyli do Betsaidy, gdzie przyprowadzono doń pewnego ślepca, prosząc, aby się go dotknął. A on wziął ślepca za rękę i wyprowadził go za wieś. Potem pomazał oczy jego śliną, włożył nań swe ręce i zapytał go: Czy widzisz coś? A on, rozejrzawszy się, powiedział: Patrzę na ludzi i widzę ich niby chodzące drzewa.
A potem położył mu jeszcze raz ręce na oczy. Wtedy przejrzał i został uzdrowiony tak, że widział wszystko całkiem wyraźnie. Wtedy odesłał go do domu, mówiąc, żebyś przypadkiem nie wstępował do wsi. Wyznanie Piotra. A potem poszedł Jezus z uczniami swymi w okolice Cezarei Filipowej. Podczas drogi zapytał uczniów: za kogo ludzie mnie uważają? Odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, a jeszcze inni za jednego z proroków. Wtedy zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? A Piotr odpowiadając rzekł do niego: Ty jesteś Mesjaszem. A on nakazał im, żeby nikomu o nim nie mówili. Pierwsza zapowiedź męki i zmartwychwstania Jezusa. I zaczął ich pouczać o tym, że Syn Człowieczy będzie musiał wiele cierpieć, że będzie wzgardzony przez starszych, przez arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity, lecz po 3 dniach zmartwychwstanie. I mówił to całkiem otwarcie. Wtedy Piotr odprowadził go na stronę i począł upominać. A on obrócił się i zobaczywszy swych uczniów, zgromił Piotra, mówiąc: Odejdź stąd, szatanie! Nie myślisz o tym, co Boże, tylko o tym, co ludzkie. O naśladowaniu Jezusa. A potem wezwał ku sobie lud razem ze swymi uczniami i powiedział do nich: Jeżeli ktoś chce iść za mną, niech się wyrzeknie siebie samego. Niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Kto bowiem pragnie uratować swoje życie, straci je. A kto straci swoje życie dla mnie i dla Ewangelii, ten je ocali. Bo cóż pomoże człowiekowi, jeśli nawet cały świat pozyska, ale własną duszę zatraci? Cóż może człowiek oddać w zamian za swoją duszę?
Kto tedy zaprze się mnie i nauki mojej przed tym plemieniem wiarołomnym i grzesznym, tego również Syn Człowieczy wyrzeknie się, gdy przyjdzie w chwale swego Ojca wespół z aniołami świętymi.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.